Cześć, witajcie mnie w pierwszym, znaczy odcinku masakrycznym bałaganie, bałagan. Bu, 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 bu. Bałagan. Bam. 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 Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Ała noga. O, zobaczcie to z góry. Baram, baba. Bałagan. Zobaczcie. Tu. Tam to mój brat. Wszędzie puszki, nie puszki, karty, nie, nie karty, albumy, nie wiem, boksy. Wszędzie, wszędzie to jest naklej... Naklejki. Patrzcie to. Naklejki. Ale to jakie naklejki? Edycji Coca-Cola naklejki.
A tak naprawdę jak się to nazywa?
Nie wiem, zobaczcie. Edycji Coca-Cola naklejki i to wszystko powtórki. Zobaczcie. Aguero, wszystko tu jest. Nawet to jest. Zobaczcie, pełny album, prawie, prawie pełny album. O,
Alleluja!
pełny album. Zobaczcie. Pełny prawie album. Polska, nasza kochana Polska.
No, no nie chcę mi się pokazywać. Zobaczcie moje limity. A mój brat tam puszcza filmiki. Łap piętnaście łapek w górę za niego. Chora, powiedz, ile chcesz łapek za ciebie. Poczekaj, nie mów jeszcze. Możesz mówić. Mów, ile chcesz łapek w górę.
dwadzieścia.
Dobra. Poczekajcie. dwadzieścia łapek w górę, tak? Dobra.
Subskrybentów.
A subskrypcji ile?
dwadzieścia dwa.
Dobra. To mój brat chce tyle wszystkiego teraz mieć od mnie. Oj, zobaczcie tamtą piękną, limitowaną kartę. Szczęsny. Dobra, to, to jest ten cały bałagan. No nie wiem, co tutaj można wam pokazać jeszcze. No, jego.
I na YouTubie mam swój kanał.